No, w tej chwili stoję przy zagonie czosnku zimowego, który już był dwukrotnie osypywany, dziubany po to, żeby przewietrzyć ziemię, bo tutaj było dla niego dość mocno. I był zasilony obornikiem bydlęcym. No, na razie zapowiada się tak granulowany bydlęcy obornik.
Granulowanym, tak? Ale wiosną czy jesienią?
Wiosną, wiosną, a na jesień był dany kompost. W każdym razie, a czosnek lubi dużo jeść, więc trzeba go zasilać i lubi napowietrzać ziemię. Po każdym obfitym deszczu, jeśli będą później deszcze, to należy ziemię przegracować, napowietrzyć.
Mhm.
Także to przy czosnku. Ten zagon czeka na cukinię. To nie, nie ruszamy jego. Tutaj posiany jest groch, rzodkiewka i bób. Rzodkiewka jest w, rząd, w rządkach, gdzie jest groch, po to, żeby rządkę, rząd, rządek był widoczny, żeby można było gracować, nie wyrywając roślinki. Także to jest, to jest zagonek z grochem i z bobem.
A kiedy był wysiewany?
W ostatnich dniach marca.
Czy już wschodzi?
Tak, już wschodzi, już, już, już wschodzi i już, już jest widoczny. To jest groch. To rzodkieweczka, to też jest groch. Tutaj też jest groch. I to są rządki zaznaczone rzodkiewką, po to, po to, żeby móc pogracować. O, i, i tutaj też jest groch. O. Na następnych zagonach posiana, posiana jest marchewka i y, cebulka. Cebulka na y, y, szalotka i cebulka, owsik posadzony pod włókniną. I być może, że też lada, lada dzień włókninę zdejmę po to, żeby już oddychały roślinki powietrzem i słoneczkiem się nagrzewały.
Kiedy była siana ta marchew? Cebula?
Marchew siana była też w końcu, w końcu mm, marca.
Marca?
O, to jest marchewka. O, to jest marchewka. Zaczyna wschodzić. E, sałatą nie można zaznaczać, bo jak się wyrywa sałatę, to korzeń, za, z korzeniami się ciągnie sadzonkę marchewki. Natomiast rzodkiewka jest okrągła, czy tam podłużna, czy okrągła i nie uszkadza korzeni, czy to pietruszki, czy to marchewki, czy to jakiejś innej roślinki.
A co planujemy siać w najbliższym czasie?
A w najbliższym czasie planuję posiać buraczki czerwone. Nawet zagon już mam przygotowany. I posieję dość gęsto, po to, żeby później przerywać na botwinkę, a co te dziesięć centymetrów zostawić na duże buraczki do zbioru jesiennego.
A pietruszki nie powinniśmy już wysiać?
A pietruszka już dawno posiana też.
A gdzie?
A tam przykryta, zagonek przykryty, ale jeszcze chyba nie powschodziła.
No nie, jeszcze, jeszcze nie widzę. Jeszcze nie wschodzi pietruszka, także musimy, musimy na pietruszkę zaczekać, bo pietruszka wschodzi bardzo długo.
Mhm. Co jeszcze czeka na wysiew oprócz buraków?
Na, na wysiew czeka cukinia, dynia i ogórki, ale ogórki to w maju, jeśli prosto do zagona, a do pojemników to w doniczki posieję też lada dzień po niedzieli, w dni owocowe posieję w doniczki po to, żeby, żeby później przesadzić na zagon, żeby były szybciej owoce.
Ale to później. Czyli na rozsadę.
Na rozsadę, tak. Z tym, że ogórek nie lubi bardzo przesadzania, więc z doniczki trzeba bardzo ostrożnie wyjmować, żeby nie uszkodzić żadnego korzoneczka. Bardzo, bardzo delikatnie.